Do roku 2011 Muammar Gaddafi sprawował władzę nad Libią już ponad 4 dekady. Jego panowanie przetrwało wiele prób, udane zamachy stanu, międzynarodowe sankcje, a także liczne konflikty zbrojne, które odcisnęły się głęboko na historii tego kraju. Jednakże w ostatnich miesiącach jego życia wszystko uległo diametralnej zmianie, a sytuacja, którą znał przez tak długi czas, nagle wymknęła się spod kontroli. Cała Libia wybuchła falą przemocy, a jej miasta zamieniły się w krwawe pola walki, pełne chaosu i zniszczenia. Dla samego Gaddafiego koniec nadszedł nie w pałacu czy na sali sądowej, lecz na ulicach, pokryty krwią i otoczony przez wrogów, których nie zdołał już powstrzymać. Muammar Muhammad Abu Minyar al-Gaddafi urodził się w roku 1422 w jednej z pustynnych osad, niedaleko miasta Syrta w Libii. Pochodził z ubogiej rodziny beduińskiej, której życie w głównym stopniu zdominowane było przez trudne warunki pustynnego życia, a jego dzieciństwo upływało w skromnych warunkach, daleko od luksusu i bogactwa. W młodości zdecydował się na karierę wojskową, a swoje wykształcenie zdobywał najpierw w Libii, a później za granicą, w Wielkiej Brytanii, gdzie miał okazję poznać świat z innej, bardziej otwartej strony. W roku 1969, mając zaledwie 27 lat, przeprowadził bezkrwawy zamach stanu, obalając długo panującego króla Idrisa I i przejmując pełnię władzy nad krajem. Od tego momentu Gaddafi rządził Libią z niezwykłą determinacją i twardością, nie pozwalając na żadne sprzeciwy. Usunął monarchię, zamknął amerykańskie i brytyjskie bazy wojskowe, a także nacjonalizował przemysł naftowy, czyniąc z niego główne źródło bogactwa i siły gospodarczej kraju. Wprowadził własny system polityczny, który nazwał Dżamahiria, co można przetłumaczyć jako władza mas, twierdząc, że daje on głos obywatelom. Jednak w praktyce, mimo pozorów demokracji, to on sam trzymał pełnię władzy w swoich rękach, decydując o wszystkim, co działo się w Libii. W latach 70. i 80. XX wieku Gaddafi był znany na całym świecie z radykalnych poglądów oraz aktywnego wspierania różnych grup zbrojnych i ruchów oporu w różnych częściach globu. Był oskarżany o finansowanie terroryzmu i przeprowadzanie ataków, z których najbardziej znany był zamach z roku 1988, kiedy to bombowiec Pan Am Lot 103 nad Lockerbie w Szkocji zabił 270 osób. Z powodu tych działań Libia przez wiele lat była objęta surowymi sankcjami międzynarodowymi, które miały na celu wywarcie presji na reżim Gaddafiego. Mimo to przywódca próbował kreować wizerunek lidera jednoczącego cały kontynent afrykański i świat arabski, promując ideę jedności między państwami afrykańskimi oraz podkreślając swoją rolę jako głosu oporu wobec Zachodu. Jednak z upływem czasu, zwłaszcza w latach 2000, jego obraz nieco się zmienił.
Gaddafi zaczął wycofywać się z najbardziej kontrowersyjnych programów zbrojeniowych, zacieśniał relacje z krajami Zachodu, a także podejmował wysiłki, by odbudować gospodarkę Libii i przywrócić jej stabilność. Mimo tych kroków, wewnątrz kraju, raporty pochodzące z różnych szpitali potwierdzały, że w ciągu zaledwie 4 dni zginęło ponad 230 osób. Liczba ofiar była przerażająca, a obrażenia, które odnotowano, wskazywały na użycie broni palnej przeciwko bezbronnym tłumom. Wielu rannych zostało postrzelonych w klatkę piersiową lub głowę, co świadczyło o tym, że siły bezpieczeństwa nie zawahały się sięgnąć po żywą amunicję, by rozpraszać protestujących. Zamiast jednak łagodzić narastającą falę niezadowolenia i próbować uspokoić sytuację, reżim Gaddafiego zdecydował się na jeszcze bardziej drastyczne kroki. Wysłano dodatkowe oddziały wojska, a na dachach budynków pojawiły się snajperzy, którzy zaczęli strzelać do demonstrantów, nie zważając na ich bezbronność. Oficjalne media państwowe z kolei próbowały zdyskredytować protestujących, twierdząc, że za wywołanie zamieszkiwań stoją obce agentury i pod wpływem narkotyków młodzi ludzie. Tymczasem syn Gaddafiego, Saif al-Islam Gaddafi, pojawił się na ekranach telewizorów, ostrzegając przed wybuchem wojny domowej i zapowiadając, że jeśli protesty nie zostaną zatrzymane, z rzeki krwi wypłyną strumienie. Jednak takie deklaracje tylko pogłębiały chaos, a represje wcale nie łagodziły sytuacji. Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej zmobilizowały ludzi do oporu. Pod koniec lutego kluczowe jednostki wojskowe zaczęły się odwracać od reżimu. W Bengazi niektórzy żołnierze odmówili strzelania do cywilów, a 36. Brygada pod dowództwem generała majora Sulejmana Mahmuda oficjalnie zbuntowała się przeciwko Gaddafiemu, wspierając rebeliantów i pomagając im przejąć kontrolę nad miastem. W wyniku tych wydarzeń niektóre urzędy i budynki rządowe zostały podpalone, a posterunki policji zdobyte lub zniszczone. Broń i amunicja zostały skonfiskowane przez protestujących, którzy zaczęli się uzbrajać, korzystając z arsenałów porzuconych lub przejętych z baz wojskowych. Do 24 lutego większość wschodniej Libii, w tym ważne miasta takie jak Tobruk, Misrata, Bajda i Zawija, znajdowało się już poza kontrolą Gaddafiego. W tych rejonach wybuchły zacięte walki, a protestujący, korzystając z broni przejętej od armii, stawiali opór siłom reżimu. Niektórzy piloci z libijskiego lotnictwa odmówili wykonywania rozkazów bombardowania miast i zamiast tego uciekli do Malty, szukając tam azylu. Równocześnie opozycja szybko zaczęła się organizować, tworząc tymczasowe struktury kierownicze. Oficjalnie 27 lutego w Bengazi powstała Rada Przejściowa Narodowa, która miała reprezentować siły rewolucji i planować przyszłość nowej Libii bez Gaddafiego.
Na jej czele stanął były minister sprawiedliwości Mustafa Abdul Jalil. Rada ta zaczęła opracowywać strategię obalenia reżimu i budowy nowego państwa. Tymczasem Gaddafi utrzymywał się jeszcze w stolicy, Tripoli, oraz w okolicznych obszarach na zachodzie kraju. W jego armii znajdowały się wyspecjalizowane jednostki, takie jak Brygada Kamisa, dowodzona przez jego syna, Kamisa Gaddafiego, które dysponowały czołgami i artylerią. Reżim zatrudnił także najemników z krajów takich jak Czad, Mali czy Niger, aby zdusić protesty i utrzymać władzę. Na początku marca 2011 roku sytuacja w kraju osiągnęła punkt krytyczny. Gaddafi używał ciężkiego sprzętu, czołgów i operacja rozpoczęła się pod przewodnictwem koalicji, której członkami były Stany Zjednoczone, Francja, Wielka Brytania, Kanada oraz Włochy. To właśnie te państwa podjęły wspólne działania militarnie, by powstrzymać dyktatora Muammara al-Gaddafiego przed dalszymi atakami na ludność cywilną. Pierwszym krokiem było użycie silnej siły rażenia. Z morza poleciały setki rakiet, w tym ponad 100 tomahawków, wystrzelonych przez amerykańskie i brytyjskie okręty wojenne, które znajdowały się na wodach Morza Śródziemnego. Równocześnie francuskie myśliwce dokonały udanych nalotów na kolumny zbliżające się w kierunku Bengazi, niszcząc ich czołgi i pojazdy opancerzone. Cała operacja została nazwana Odyssey Dawn i miała głównie na celu powstrzymanie Gaddafiego od dalszych działań zbrojnych wobec własnych mieszkańców, zwłaszcza tych, którzy odważnie stawiali opór w regionach, gdzie powstały pierwsze rebelie. Z dniem 23 marca 2011 roku dowództwo NATO objęło pełną kontrolę nad wszystkimi działaniami militarnymi, zaczynając realizować je pod nową nazwą Operacja Zjednoczony Obrońca. W skład koalicji wchodziło 28 państw członkowskich NATO i partnerzy spoza sojuszu, tacy jak Katar, Zjednoczone Emiraty Arabskie oraz Jordania. Kampania powietrzna szybko przyniosła pierwsze wymierne efekty. Dużą część infrastruktury militarnej Gaddafiego zniszczono niemal natychmiast. Trafiono jego myśliwce MiG-23, bombowce Sukhoi oraz główne bazy lotnicze, które służyły jego siłom. NATO skoncentrowało się także na atakach na dalekosiężne wyrzutnie rakiet, konwoje zaopatrzeniowe i centra dowodzenia, próbując osłabić zdolności ofensywne dyktatora. W ciągu pierwszych 14 dni od rozpoczęcia operacji zniszczono dziesiątki czołgów i pojazdów opancerzonych, zwłaszcza w rejonach Misraty oraz Zintan. Na morzu natomiast siły NATO egzekwowały embargo na broń, blokując wszelkie statki podejrzane o przewóz uzbrojenia do Gaddafiego. Utrzymując patrole po wybrzeżu Libii, zatrzymywały statki, które mogły przewozić wojskowe zaopatrzenie, co znacząco ograniczało możliwość zaopatrzenia sił dyktatora.
Pomimo ogromnych strat w infrastrukturze militarnej, Gaddafi nie poddawał się i pozostawał w głębokim oporze. Wciąż przemawiał do obywateli poprzez państwową telewizję, oskarżając NATO o próbę kolonizacji Libii i okupacji jego kraju. Nazwał rebelianckie grupy szczurami i zdrajcami, a swoje wojska zapewnił, że będzie kontynuował walkę, czyszczenie miasta po mieście, ulicę po ulicy. Oskarżał również zagraniczne mocarstwa o kradzież libijskiej ropy naftowej i ingerencję w wewnętrzne sprawy państwa, próbując zyskać poparcie dla swojego reżimu wśród części społeczeństwa i podkreślając, że walczy o suwerenność kraju. Mimo ataków i prób odpierania lotów NATO, jego wojska wielokrotnie próbowały obronić się przed zmasowanymi nalotami, używając rosyjskiego sprzętu Surface-to-Air Missiles. Jednakże te systemy nie zdołały powstrzymać lotnictwa sojuszniczego. W połowie roku 2011 sytuacja na polu bitwy zaczęła ulegać wyraźnej zmianie na korzyść rebeliantów. Koalicja, kontynuując ataki na główne szlaki zaopatrzeniowe, magazyny broni, miasto zostało silnie ufortyfikowane, otoczone wysokimi betonowymi murami, a wokół rozciągały się rozbudowane bunkry oraz podziemne tunele, które służyły jako ukrycia i schronienia dla obrońców. Wewnątrz tego kompleksu rebelianckie grupy odnalazły liczne luksusowe przedmioty, broń, dokumenty oraz ślady świadczące o tym, że Muammar Gaddafi opuścił to miejsce w pośpiechu. Jednak samego niego, tego byłego dyktatora, nie było już na miejscu. Gdy sytuacja w stolicy Libii, Tripoli, zaczynała się coraz bardziej załamywać, on sam zdążył już opuścić miasto, najprawdopodobniej na kilka dni przed ostatecznym atakiem. Według raportów wywiadowczych, Gaddafi opuścił Tripoli najprawdopodobniej pomiędzy 18 a 20 sierpnia, starając się uniknąć schwytania. Przypuszczano, że poruszał się pomiędzy różnymi bezpiecznymi kryjówkami, które wspierane były przez lojalne plemiona, mające silne powiązania z jego osobą. Również jego rodzina zaczęła się przemieszczać. 30 sierpnia był dniem, kiedy jego żona Safia Farkasz, córka Aisha oraz synowie Hannibal i Mohamed przekroczyli granicę z Algierią, gdzie otrzymali tymczasowe schronienie. Innym synem, Saadi Gaddafi, później uciekł do Nigru, lecz tam został zatrzymany przez miejscowe władze. Jednak sam Gaddafi zdecydował się nie opuszczać Libii. Uważał, że opuszczenie kraju oznaczałoby całkowitą porażkę i utratę kontroli. Zamiast tego postanowił ukrywać się w obszarach, które jeszcze pozostawały pod kontrolą jego lojalnych plemion, zwłaszcza w okolicach jego rodzinnego miasta, Sirty. Miasto to, położone nad Morzem Śródziemnym, około 450 km od Tripoli i 570 km od Bengazi, miało dla niego szczególne znaczenie.
Nie była to tylko jego ojczyzna, lecz także miejsce, które sam rozbudował podczas swojego rządzenia, tworząc nowoczesne budynki, szerokie ulice i urzędy państwowe. To tam odbyły się również szczyty Unii Afrykańskiej, a on sam wielokrotnie nawoływał do przekształcenia Sirty w stolicę Zjednoczonych Stanów Afryki. Gaddafi dotarł do tego miasta na początku września 2011 roku, już w towarzystwie coraz mniejszej grupy wiernych zwolenników. Większość z nich stanowili zaufani współpracownicy, ochroniarze oraz bojownicy z plemienia Kadatfa, które miało silne wpływy w tym regionie. Wśród jego najbliższych towarzyszy byli też dwaj synowie: Mutassim Gaddafi, dowódca wojskowy, oraz Saif al-Islam Gaddafi, uważany za potencjalnego następcy tronu politycznego. Obaj byli prawdopodobnie w ruchu pomiędzy kryjówkami w mieście i jego okolicach. Gdy Tripoli upadło, Sirta stała się ostatnią ostoją Gaddafiego. Miasto odcięte od reszty kraju, z ograniczonymi możliwościami komunikacji i coraz bardziej kurczącymi się zapasami, jeszcze nie poddawało się. On sam nie zamierzał opuszczać Libii, nie chciał się poddać, ani zrezygnować z walki. W drugiej dekadzie września siły Narodowej Rady Tymczasowej zaczęły otaczać Sirtę. NRT, uznawana przez wiele państw za legalny rząd Libii, wysłała do miasta tysiące żołnierzy z różnych brygad, aby przejąć kontrolę nad tym strategicznym punktem. Z południa i wschodu zbliżały się oddziały z Misraty, Bengazi i Zintan. Próby cywilów, by uciec z oblężonego miasta, kończyły się najczęściej niepowodzeniem. Wielu z nich utknęło wewnątrz oblężonych dzielnic, próbując ratować swoje życie w warunkach, które coraz bardziej przypominały chaos i rozpacz. Infrastrukturę miejską zaczynała przejmować anarchia. Z dnia na dzień coraz trudniej było utrzymać choćby podstawowe funkcje życia: dostęp do wody, energii czy komunikacji. Miasto Sirte, które jeszcze niedawno tętniło życiem i stanowiło ważny punkt oporu, zaczynało się załamywać pod ciężarem wojny. Na tym tle Muammar Gaddafi wraz ze swoim wąskim gronem wiernych ciągle przemieszczali się pomiędzy opuszczonymi domami a podziemnymi schronami, próbując uniknąć wykrycia. W tym miejscu, gdzie wcześniej funkcjonowała normalna struktura dowodzenia, dziś nie było już jasnego łańcucha komend. Poczucie lojalności wśród jego zwolenników zaczynało opadać, morale spadało z każdym kolejnym dniem, a atmosfera była pełna niepewności i strachu. Mimo to Gaddafi nie zaprzestawał wydawania rozkazów, z uporem próbując utrzymać opór, choć jego słowa brzmiały coraz bardziej jak ostatnie wołanie o zachowanie pozorów dawnych czasów. Jego najbliższy syn, Mutasim, pełnił funkcję dowódcy obrony miasta i koordynował ostatnie, desperackie próby odparcia nacierających wojsk opozycji.
Do końca września, kiedy to cały obszar Sirte został otoczony ze wszystkich stron, sytuacja stawała się coraz bardziej beznadziejna. Kontrolę nad peryferiami przejęły jednostki Narodowej Rady Tymczasowej, które powoli, krok po kroku, zaczęły przechodzić od walki ulicznej do systematycznego, blokowego zdobywania kolejnych dzielnic miasta. Strzelaniny snajperów i starcia na ulicach spowalniały postępy, czyniąc je jednocześnie niezwykle niebezpiecznymi i krwawymi. Setki bojowników z obu stron straciły życie w tym brutalnym konflikcie, a każdy kolejny dzień przynosił nowe ofiary. Nad miastem nieustannie przelatywały samoloty NATO, które nieustannie poszukiwały śladów Kaddafiego, próbując namierzyć jego ukryte kryjówki. Drony i samoloty wywiadowcze monitorowały ciepłe punkty i sygnały radiowe, starając się znaleźć choćby najmniejszy ślad byłego przywódcy. W odpowiedzi na te działania Gaddafi wydał rozkaz swoim ludziom, by unikali korzystania z telefonów, radioodbiorników i wszelkiego rodzaju urządzeń elektronicznych, które mogłyby zdradzić ich pozycję. Ich skromny zestaw satelitarnych telefonów był używany sporadycznie, a komunikacja odbywała się głównie za pomocą ludzi nazywanych kurierami, którzy przemieszczali się pieszo po mieście, niosąc wiadomości między ukryciami. W tym czasie w mieście wstrzymano dostawy energii elektrycznej i wody, co jeszcze bardziej pogłębiało trudne warunki życia. Liczba dostępnych zapasów była ograniczona. Spośród nich przeważały konserwy, suche racje żywnościowe, a także niewielkie ilości zgromadzonych zapasów z uszkodzonych sklepów lub od lojalnych mieszkańców, którzy zdecydowali się pozostać w mieście i pomagać. Medyczne zaopatrzenie było na poziomie absolutnego minimum. Nie było odpowiednich środków do leczenia poważniejszych ran, a antybiotyki były niemal całkowicie wyczerpane. Bojownicy, którzy odniosły rany, byli leczeni najprostszymi narzędziami, a ich stan często pogarszał się z powodu braku leków i podstawowej opieki. Podczas gdy warunki pogarszały się z każdym dniem, grupa Kaddafiego cierpiała nie tylko z powodu braku żywności, ale także z powodu każda droga ucieczki została jednak skutecznie zablokowana przez oddziały rebeliantów, którzy od początku blokowali główne trasy wyjazdowe z miasta, czuwając nad każdym przemieszczaniem się. Ruchy konwojów zmierzających do opuszczenia Libii były albo atakowane, albo zmuszane do zawracania, co sprawiało, że sytuacja stawała się coraz bardziej beznadziejna. W obliczu braku możliwości ucieczki i braku bezpiecznego schronienia, grupy Kaddafiego popadły w coraz większą rozpacz. Aby przeciwdziałać narastającej presji, zaczęły wprowadzać system zmian w straży, tak aby cały czas ktoś czuwał na warcie, a inni mogli odpocząć. Przypomagały im w tym worki z piaskiem i gruzy, które służyły jako osłona przed wjazdem do budynków i ukrywały pojazdy przed obserwacją dronów.
Mimo to ich ruch był i tak ograniczony, a codzienne bombardowania, które nie ustawały, czyniły życie jeszcze trudniejszym i bardziej nieprzewidywalnym z dnia na dzień. W połowie października stało się jasne, że obrona Sirty jest już niemożliwa do utrzymania na dłuższą metę. W dniu 19 października Gaddafi podjął decyzję o próbie ucieczki. Wraz z ostatnim kręgiem najbliższych współpracowników rozpoczęli przygotowania do opuszczenia miasta tej samej nocy. Plan zakładał zorganizowanie konwoju składającego się z ponad 50 pojazdów, głównie pick-upów i SUV-ów. Większość z nich była wyposażona w karabiny maszynowe lub systemy przeciwlotnicze, co miało zwiększyć ich szanse na przeżycie. Niektóre z pojazdów przewoziły broń i amunicję, inne były pełne strażników oraz osobistego personelu Gaddafiego. Wśród uczestników konwoju znajdowali się Mutasim Gaddafi, Abu Bakr, Yunis Jabr, Mansur Dao, czyli szef ochrony byłego przywódcy, a także kilku wysokich rangą oficerów wojskowych. Obecne były także niektóre członkinie rodziny Gaddafiego. Ucieczka od samego początku była obarczona dużym ryzykiem. Aby uniknąć wykrycia przez siły przeciwnika, konwój planował opuścić miasto pod osłoną nocy, korzystając z ciemności, które miały ukryć ich ruchy. Około godziny 18 wieczorem, w dniu 19 października, rozpoczęli wyjazd z ukrytej lokacji w centrum miasta. Pojazdy jechały bez świateł, starając się pozostać niewidocznymi, chowając się między budynkami i pod drzewami. Mieli nadzieję, że nocne ciemności osłonią ich przed wzrokiem dronów i samolotów. Ich celem było dotarcie do obrzeży Sirty, a następnie podążanie pustynną trasą na południowy zachód w kierunku Wadi Zamzam, skąd mieli plan przedostać się do Sabha, a stamtąd przekroczyć granicę Nigerii lub Algierii. Nie zdawali sobie jednak sprawy, że NATO od wielu tygodni monitorowało sytuację w Sircie za pomocą dronów. Amerykańskie i francuskie służby wywiadowcze prowadziły stałe obserwacje, zwracając uwagę na wszelkie nietypowe ruchy w okolicy, które mogły świadczyć o planach ucieczki Gaddafiego. Tego samego wieczoru nad miastem pojawił się bezzałogowy dron MQ- Odin Predator, który wychwycił wyraźne sygnały cieplne wskazujące na formujący się konwój wyjeżdżający z miasta. Wczesnym rankiem, gdy konwój dotarł do zachodnich obrzeży Sirty, był już ponownie zidentyfikowany, tym razem jeszcze wyraźniej. Około godziny 8:30 na miejscu zginęło kilkadziesiąt wiernych Gaddafiemu bojowników, którzy nie mieli szans na przeżycie podczas nalotu. Liczba ofiar wśród tych, którzy natychmiast zginęli, sięgała dziesiątek, a wielu z nich padło na miejscu, rozproszeni pośród zgliszczy i ruin.
Sporo ocalałych, ratując skórę, rzuciło się do ucieczki, a ich pierwszym odruchem było wybiegnięcie z pola walki i rzucenie się do najbliższych, jeszcze niedokończonych budynków, otwartych działek, czy też na szersze, ziemne i betonowe wykopy, które można było znaleźć w okolicy. Podczas gdy część z nich biegła w kierunku ukrycia, Gaddafi, Mutasim, Mansur, Dao oraz niewielka grupa innych wiernych mu ludzi zdołali jeszcze uciec na piechotę, unikając bezpośredniego zagrożenia. Byli pokryci kurzem i krwią, kiedy wlazli do dużego, okrągłego kanału odprowadzającego wodę, który znajdował się tuż przy drodze, częściowo ukryty za krzakami i bałaganem zniszczonych materiałów. Kanał ten miał około 4 stóp średnicy, co wystarczało, by człowiek mógł się po nim czołgać i ukryć przed spojrzeniem. Wewnątrz tego ukrycia grupa czekała w ciszy, modląc się, by nie zostać odnalezioną, mając nadzieję, że ich nie znajdą. W tym czasie, już od kilku dni, na terenach wokół tego miejsca operowały oddziały rebeliantów z Misraty, które podążały za konwojem od momentu rozpoczęcia akcji i dotarły na miejsce niedługo po nalocie. Byli uzbrojeni w różnego rodzaju karabiny, granaty oraz lekkie karabiny maszynowe. Rozpoczęli dokładne przeszukiwanie okolicy, sprawdzali uszkodzone pojazdy, zniszczone budynki oraz teren wokół. Niewiele trzeba było, by dostrzegli ślady krwi i odciski stóp na poboczu drogi. Kilka oddziałów podążyło za śladem, aż w końcu natknęli się na wejście do kanału. Najpierw rzucili granat, spodziewając się, że ktoś może się tam ukrywać, a potem zbliżyli się, by dokładniej obejrzeć otoczenie. To właśnie wtedy zobaczyli Gaddafiego, który czołgał się wewnątrz kanału. Był ubrany w brązowe spodnie, miał na sobie zakrwawioną koszulę i kamizelkę kuloodporną. Jego włosy były splątane, a twarz pokrywała mieszanina krwi i brudu. Miał rany na lewym ramieniu, plecach i prawej nodze, najprawdopodobniej odniesione podczas wybuchu i obsunięć gruzu w trakcie nalotu. Strząsnęli go z ukrycia, wyciągając na światło dzienne. Gaddafi zatoczył się, ledwo mogąc się utrzymać na nogach. Mutasim, również ranny, lecz jeszcze stojący, został szybko schwytany razem z Abu Bakrem Yunisem Jabr, który był poważnie ranny. Kilku innych próbowało uciec z okolicy, lecz albo zostali zastrzeleni, albo schwytani na miejscu. Mansur Dao był jednym z tych, którzy trafili do niewoli. Później potwierdził, że grupa próbowała się wydostać w kierunku Sabha, gdy nagle uderzył w nich nalot. Bojownicy przeciwnika przeciągnęli Gaddafiego na pobliską drogę, gdzie usadzili go na poboczu i wsadzili do tylnej części pick-upa. W tym momencie na miejscu zbierało się coraz więcej ludzi, a wiadomość o schwytaniu byłego dyktatora szybko rozprzestrzeniła się za pomocą radiostacji i telefonów, przyciągając tłumy.
Gdy pojazd powoli jechał przez wąskie, pełne uzbrojonych bojowników drogi, ludzie zaczęli. Niektórzy twierdzą, że Muammar Gaddafi został zastrzelony podczas walki w ciężarówce, w której się znajdował, podczas gdy inni wierzą, że jeden z jego przeciwników, może bardziej zdecydowany lub zdeterminowany, celowo nacisnął na spust, by zakończyć jego życie. Nie przeprowadzono żadnego oficjalnego procesu, nie ogłoszono formalnej egzekucji, a wszelkie informacje o tym, kto oddał śmiertelny strzał, pozostają nieznane i owiane tajemnicą. To, co jest pewne, to fakt, że już w chwili, gdy ciężarówka z Gaddafim opuściła peryferię miasta Syrta i dotarła do punktu kontrolnego, kontrolowanego przez Narodowe Przewodnictwo Tymczasowe, libijski przywódca był już martwy. Jego ciało było pokryte krwią, jego koszula była rozedarta, a spodnie nasiąknięte płynami. Na jego ciele widoczne były liczne rany postrzałowe oraz siniaki, które świadczyły o brutalnym starciu, w którym uczestniczył. Po dokładnych oględzinach przeprowadzonych przez lekarzy potwierdzono, że Gaddafi zmarł około godziny pierwszej po południu 20 października 2011 roku, mając 79 lat. Jego ciało przewieziono do Misraty, miasta, które podczas wojny doznało głębokich ran i strat. Przez 3 dni po jego śmierci trzymano je w chłodni w lokalnym rynku, pod nadzorem milicji kontrolującej to miasto. Tłumy mieszkańców ustawiały się w kolejki, by zobaczyć trumnę i oddać mu ostatni hołd. Wielu ludzi robiło zdjęcia albo nagrywało filmy, utrwalając ten moment jako symbol końca pewnej epoki, a dla niektórych jako chwilę zemsty i rozliczenia. W tym samym czasie do Misraty przewieziono również ciała Mutasama Gaddafiego oraz Abu Bakra Junaiza Jabra, którzy zginęli wkrótce po schwytaniu. Mutasim zginął od strzału w szyję i klatkę piersiową, natomiast Jabr z powodu odniesionych obrażeń podczas ataku na konwój. 3 dni po śmierci Gaddafiego, 23 października, Narodowe Przewodnictwo Tymczasowe oficjalnie ogłosiło koniec wojny domowej w Libii. Po ponad 8 miesięcy walki, w której zginęło ponad 30 tysięcy ludzi, kraj znalazł się pod nowym, choć nie do końca stabilnym przywództwem. Gdy publiczne wystawienie ciała dobiegło końca, pojawiła się kwestia pochówku byłego dyktatora. W nocy z 25 na 26 października 2011 roku Gaddafi został pochowany w odległej, pustynnej części Libii, na nieznanym do dziś miejscu w zachodniej części kraju. Do dziś dokładne miejsce jego pochówku pozostaje tajemnicą, ukrytą przed opinią publiczną. Jego koniec był brutalny i pełen przemocy, lecz odzwierciedlał on również sposób, w jaki przez lata sprawował władzę, pełną tyranii i bezwzględności. Nawet po jego śmierci wciąż otwarte pozostają pytania o okoliczności jego końca. Kto wydał rozkaz oddania ostatniego strzału? Dlaczego nie został postawiony przed sądem?
Czy jego schwytanie mogło zakończyć się inaczej? Mimo wszystko, dla wielu mieszkańców Libii te pytania nie mają już takiego znaczenia. Jego śmierć symbolizowała końcówkę pewnej epoki, czas, w którym kraj był pod jego jarzmem, i oznaczała początek nowego rozdziału w historii tego zniszczonego wojną i podziałami kraju.